Dość tego. Żona Wiśniewskiego raz na zawsze ucięła dyskusję o ich małżeństwie. Jak powszechnie wiadomo, Michał Wiśniewski od lat uchodzi za jednego z najbardziej kontrowersyjnych artystów w Polsce, którego życie prywatne budzi ogromne emocje. Wynika to nie tylko z jego kariery muzycznej, pełnej spektakularnych sukcesów, ale przede wszystkim z licznych zawirowań małżeńskich. Fakt, że piosenkarz ma za sobą kilka związków małżeńskich, sprawia, iż każda kolejna relacja natychmiast staje się centrum zainteresowania mediów i opinii publicznej. Obecną żoną gwiazdora jest Pola, która przed związkiem z liderem Ich Troje miała już czwórkę dzieci, co dodatkowo podsycało ciekawość i wywoływało liczne komentarze. Pierwsze plotki o relacji Wiśniewskiego i Poli zaczęły krążyć zaledwie kilka miesięcy po tym, jak Dominika Tajner oficjalnie ogłosiła w marcu 2019 roku, że jej małżeństwo z piosenkarzem dobiega końca. Ta zbieżność czasowa sprawiła, że opinia publiczna zaczęła stawiać wiele pytań, a zainteresowanie tożsamością i rolą nowej kobiety w życiu Michała Wiśniewskiego, człowieka przyzwyczajonego zarówno do świateł Jupiterów, jak i życiowych burz, stało się wyjątkowo intensywne. Historia miłości Michała i Poli przyciągnęła jeszcze większą uwagę, gdy ujawniono, że poznali się przez portal randkowy. Na pierwszy rzut oka nie brzmi to nadzwyczajnie, dopóki nie weźmie się pod uwagę faktu, że kobieta jest o kilkanaście lat młodsza od artysty i rzekomo zupełnie nie wiedziała, kim on jest. Pola wyjaśniała w mediach społecznościowych, że nie rozpoznała Wiśniewskiego, ponieważ jego zdjęcie profilowe było czarno-białe i nie eksponowało charakterystycznych czerwonych włosów. Ponadto twierdziła, że nigdy nie była fanką zespołu Ich Troje, ani nie śledziła prasy brukowej. Wyjaśnienia te spotkały się jednak ze sceptycyzmem fanów, którym trudno było uwierzyć, że osoba mieszkająca w Polsce mogła nie kojarzyć twarzy, która przez dekady dominowała w mediach. Mimo to relacja Poli i Michała Wiśniewskiego szybko udowodniła, że nie jest to jedynie przelotny romans, jak początkowo wielu podejrzewało. Krótko po upublicznieniu związku, w grudniu 2019 roku, piosenkarz zdecydował się oświadczyć Poli. Choć ruch ten uznano za dość pospieszny, odzwierciedlał on silne zaangażowanie obu stron. W marcu kolejnego roku para zawarła związek małżeński, choć na uroczyste wesele musieli poczekać jeszcze niemal 2 lata. W tym czasie stopniowo budowali wizerunek stabilnej rodziny, zadając kłam początkowym spekulacjom o nietrwałości ich relacji. Obecnie Pola i Michał wspólnie wychowują dwóch synów, Falco Amadeusza, który ma prawie 5 lat, oraz Noela Chloe, mającego blisko 3 lata.
Chłopcy stali się centrum ich rodzinnego świata. Podczas gdy Wiśniewski kontynuuje intensywną pracę zawodową obejmującą trasy koncertowe i regularne występy w telewizji, Pola pełni rolę solidnego wsparcia w domu. Nie ogranicza się jednak tylko do opieki nad dziećmi. Aktywnie buduje własny, niezależny wizerunek, prowadząc w mediach społecznościowych profil poświęcony psychologii i zdrowiu psychicznemu. Dzieli się tam swoimi poglądami na życie, doświadczeniami macierzyńskimi i osobistymi refleksjami, przyciągając stałą grupę obserwatorów. Właśnie na tej platformie piąta żona Wiśniewskiego zdecydowała się przeprowadzić mały eksperyment, aby bezpośrednio odnieść się do krytyki i niedowierzania wokół faktu, że rzekomo nie rozpoznała sławnego męża w momencie poznania. Pola opublikowała serię zdjęć różnych muzyków, zarówno gwiazd światowego formatu, jak i artystów mniej niszowych, a następnie zapytała swoich obserwatorów, czy rozpoznają te postacie. Odpowiedzi zaskoczyły wielu, a według Poli wynik tego testu pokazał, że nierozpoznanie sławnej osoby, nawet o międzynarodowej sławie, jest w codziennym życiu całkowicie możliwe. Miało to wzmocnić argumentację, której trzyma się od lat. W obliczu narastających plotek o ich małżeństwie, Pola postanowiła nie milczeć i zareagowała bezpośrednio, uznając oskarżenia i domysły pod swoim adresem za całkowicie zmyślone. Aby poprzeć swoje stanowisko, zaledwie 9 godzin po wstępnym oświadczeniu opublikowała wyniki ankiety przeprowadzonej na Instagramie. Spośród około 350 osób biorących udział w głosowaniu, aż 57% przyznało, że nie rozpoznało postaci na udostępnionych zdjęciach. Liczba ta, według Poli, wystarczająco odzwierciedla fakt, że postrzeganie celebrytów przez opinię publiczną jest bardzo zróżnicowane. Bazując na tych wynikach, Pola argumentowała, że jej nieświadomość co do tożsamości Michała Wiśniewskiego na aplikacji randkowej była jak najbardziej realna, a nie zmyślona, jak sugerowało wielu sceptyków. Wskazała, że nawet artyści światowej klasy, którzy szczyt popularności przeżywali w latach 90., tacy jak Joey Kelly z The Kelly Family, Tom Araya z zespołu Slayer czy Dave Gahan z Depeche Mode, mogą być nierozpoznawalni dla części społeczeństwa. Zdaniem Poli dowodzi to, że poziom sławy nie jest równoznaczny z powszechną znajomością twarzy i nazwiska, A nierozpoznanie gwiazdy, niezależnie od jej dokonań, jest w dzisiejszym świecie rzeczą zupełnie normalną.
Poprzez takie wyjaśnienia Pola Wiśniewska chciała podkreślić, że ignorancja wobec czyjejś sławy, czy to na poziomie krajowym, czy międzynarodowym, jest zjawiskiem, które może przydarzyć się każdemu.
Podsumowała, że zanim ktoś uzna czyjąś historię za niemożliwą, powinien pamiętać, że rzeczywistość bywa prostsza, niż wyobraża to sobie opinia publiczna.
Niemniej jednak te tłumaczenia mogą nie przekonać wszystkich, biorąc pod uwagę, że w warunkach polskich Michał Wiśniewski był mega gwiazdą przełomu lat 90. i 2000, a jego rozpoznawalność trwa do dziś, co dla wielu czyni historię Poli trudną do zaakceptowania.
Ostatecznie, choć argumenty i dowody przedstawione przez Polę mogą nie uciszyć całkowicie niedowierzania części publiczności, cała sprawa rzuca światło na kruchą granicę między życiem prywatnym a wizerunkiem publicznym gwiazd. To właśnie te różnice sprawiają, że rzeczy pozornie oczywiste dla wszystkich czasami nie są tak uniwersalne, jak mogłoby się wydawać.